No kurczę. Nie pasuje. Hm. Chciałem trochę odkręcić licznik, ale bezpieczniki są nie takie. Hm.
Co tu robisz, sołtysie?
No właśnie, chciałem, chciałem już na, na przykładzie pokazać, do czego służy to urządzenie. No ale to tylko opowiem. Opowiem y, wyjaśnienie do tej zagadki, co mówiłem. To jest, y, mówię, złodziej do odkręcania licznika. Jak bezpieczniki były starego typu, wystarczy wkręcić w te bezpieczniki i licznik chodził w odwrotną stronę. O, głównie takie liczniki wtedy chodziły w odwrotną stronę. No ale ogólnie o tych licznikach prądu powiem coś więcej. No bo mówię, to jest tak zrobione, że jeden przewód jest, ten, który jest tutaj, to tutaj jest na obudowie i odwrotnie, ten, co jest na obudowie, to tutaj jest na, na tym, że ten prąd jest zmitusiowany. No i teraz powiem ogólnie o licznikach i o sposobach kradzenia prądu. Tak, z tych liczników, które są tutaj, najstarszy jest ten. Niestety nie ma tutaj blaszki, ale yy, ja mam na zdjęciu taki licznik z mosiężną blaszką. To są liczniki z lat czterdziestych i początek pięćdziesiątych. Najstarsze. Następny licznik, które były używane na wsi u nas, to są te. To jest pięćdziesiąty pierwszy rok akurat. Te popularnie nazywane były słoikiem, słoik. Dlatego, że taki licznik zużyty czy zepsuty, jak wymieniali, nie był wyrzucany, bo ta, ta część była, przydawała się jako słoik normalnie, czy na przetwory, czy na jakieś śrubki w garażu, żeby trzymać, bo nie było plastikowych pudełek, metalowe rdzewiały. Fajne, szklane yy, pudełko, w którym można coś trzymać, nawet cukierki.
Galaretę można zrobić.
No, galaretę można było zrobić, no właśnie, i by było czym zakanszać. Teraz następne w kolejności, tak, ten i ten u góry. To są lata pięćdziesiąty dziewiąty tamten jest. Ten jest yy, z lat sześćdziesiątych. Teraz to już są lata siedemdziesiąte, jeszcze nawet używane do dzisiaj i osiemdziesiąte. Do dzisiaj jeszcze się spotyka takie. Dla przykładu powiem jeszcze, że to jest radziecki. Radziecki siłowy. Były radzieckie jeszcze jednofazowe, to też na zdjęciu mam. To jest rumuński, dużo ich było. Rumuński siłowy, dużo ich było. Rumuńskie, były jeszcze bułgarskie, ale nie mam bułgarskiego. Teraz y, tam jeszcze powiem coś charakterystycznego. To jest licznik dwu, Yy, dwutaryfowy. Taryfa dzienna i nocna. W nocy prąd był tańszy. Używano to dość często na wsi, bo w nocy włączano wtedy parnik, na przykład, żeby się uparowały ziemniaki yy, świniom, bo kiedyś na wsi, o właśnie, na wsi hodowano świnie kiedyś. Tak. I wiesz, i robino, robiono wędliny, słoninę. Fajnie, bo teraz u nas nie ma żadnej świni na wsi, takiej przynajmniej na czterech nogach.
I to w jednym gospodarstwie wszystko mieli wtedy.
Wszystko, byłyby świnie, owce, kaczki, kury, gęsi, wszystko. Miało to złe i dobre strony, bo w razie, przypuśćmy, cena na przykład żywca z wieprzowego staniała, to akurat wołowego czy baraniny podrożała i to się jedno, jedno z drugim rekompensowało. A jeszcze powiem, nie ma tu liczników takich. Na samym początku, zaraz po wojnie, były liczniki, to w ogóle ewenement, liczniki, które liczyły godziny. Nie prąd, tylko godziny. To były w tych przenośnych licznikach, które się zapinało na linię. On liczył godziny i później się mnożyło razy dwa. I że było, że jak jednofazowy licznik to normalna godzina to godzina, jak się brało siłę tak zwaną, to już było wtedy razy dwa trzeba pomnożyć. To były te sposoby. A właśnie powiem przy okazji o sposobach oszukiwania. Oprócz tego. To są wszystko mechaniczne liczniki, one działają tylko w pionie. Wystarczy ten licznik przechylić gdzieś tak mocno w tą stronę, w tą, na ukos i on już przekłamywał wtedy. Były na to sposoby różne, oprócz tego odkręcania, to były takie sposoby, że przykładali magnes do licznika i też nie chodził, albo go przekręcali jakoś tam krzywo i też chodził wolniej wtedy. To były, mówię, różne sposoby kradzenia prądu, ale yy, powiem wam wtedy, kiedyś, yy, przypuśćmy, żeby yy, P G E, wtedy to było jeszcze ten rejon energetyczny, żeby wykrył takiego sprawcę kradzieży, to powiem dziewięćdziesiąt procent tych yy, wykrywalności to były donosy. Naprawdę dziewięćdziesiąt procent to były donosy yy, tych życzliwych sąsiadów. W tej chwili akurat są inne na to sposoby i to bardzo proste, bo aktualnie jest tak, że ta, ta stacja transformatorowa na końcu wsi, przypuśćmy, czy w mieście tam na dzielnicy, ma swój licznik prądu i teraz wystarczy, że komputer przeliczy, porówna, ile na stacji było, a ile sumaryczna ta liczba kilowatogodzin, przypuśćmy, odbiorców. I już była różnica. Są na to straty, znaczy mm, przewidziane są straty, jak najbardziej, spore straty są przewidziane. Na przykład gniazdo bociana, które jest zrobione na linii, na tych, potrafi dwieście, dwieście watów, przypuśćmy, prądu. Mokre gałęzie na tych drutach elektrycznych potrafią zabrać dwieście watów prądu. No i te właśnie, nie bez powodu się ubrałem w tą różową bluzkę, bo u nas na końcu wsi jest gniazdo bociana i co roku bocian y, Para bocianów przylatywała i, i miała małe dzieci, a w tym roku nie. W tym roku trafił się taki akurat para gender. Nie składają jajek i nie tego, nie, mm, nie rozmnażają się. Sporo takich, jak się okazuje, jest. Już sprawdzałem nawet w internecie, że schodzą całe stada takich bocianów, którzy akurat nie mają ochoty zakładać rodzin. Gniazda mają takie byle jakie, jajek nie znoszą, chodzą sobie, spacerują po polu, owszem, zjadają jakieś tam, yy, no może nie żaby, ale małe zajączki, małe pisklaki, kuropatw, czajek, yy, czy tych yy, innych ptaków składających jaja na tym. No bocian to jest szkodnik, naprawdę, każdy rolnik to powie i, i myśliwy. Nie wiem, dlaczego są tak hołbione, przecież, wiesz, może ze względu na te dzieci tylko.
Albo na tą seksmisję.
Uratowani jesteśmy! Bocian! Patrz! Bocian! Jak on żyje, to znaczy, że my też możemy! <laughs>
Jeszcze taka no, ważna rzecz, a odnośnie kradzenia prądu, to muszę powiedzieć, że w tej chwili to jest sprawa wprost, że tak powiem, niemożliwa. Chyba że dla jakiegoś hakera komputerowego. Dlaczego? Bo mm, liczniki, przynajmniej te już w tej chwili na podstacjach, na stacjach transformatorowych są y, online. Czyli te P G E, kiedyś to rejon energetyczny, teraz P G E, mają, przypuśćmy, bezpośredni wgląd w stan, w zużycie tego prądu i docelowo liczniki w domach czy w zakładach pracy też będą online. Więc wtedy komputer to zlicza i jeżeli będzie różnica, to błyskawicznie wykryją takiego sprawcę, który, który kradnie prąd. To, to komputer to przeliczy i od razu da cynk. No, a jeszcze o tych bocianach wspomniałem, to oprócz bocianów przy trans- stacjach transformatorowych pamiętam z dzieciństwa, że leżało zawsze mnóstwo ptaków nieżywych, nie tylko bociany. One czasami gdzieś tam, tam był taki, taki bezpiecznik, gdzie prąd przeskakiwał i jeżeli w nieodpowiednim miejscu usiadł ten ptak, to go zabiło. No i było, w tej chwili się już odchodzi od tego, ale ten stary system był taki, że dużo ptaków ginęło przy stacjach transformatorowych. Teraz dla odmiany ginie przy wiatrakach. No, jeszcze przy okazji powiem, <laughs> że te instalacje fotowoltaiczne na wsi to jest ściema niestety, jak z wiatrakami, przekręt. No, nie, nie dajcie się na to nabrać. Chyba że ktoś ma e, naprawdę duży odbiór prądu i sam ten prąd zu-, zużyje z instalacji fotowoltaicznej. Dlaczego? Bo Jest piękny, słoneczny dzień. U nas we wsi co drugi ma instalację fotowoltaiczną. Ale jak piękny, słoneczny dzień, nie ma odbioru prądu. Po prostu gdzieś tam lodówka włączona jest, chłodziarka do mleka i to wszystko. Czasami specjalnie jak słońce świeci, to rolnik włącza yy, śrutownik, żeby zmielić yy, zboże, bo ma za darmo prąd. Ale przypuśćmy, najczęściej jest tak, że te instalacje się wyłączają. A dlaczego? Bo ten prąd wytworzony przez te panele nie idzie za transformator. Gdyby ten prąd szedł do sieci całkowicie, no to by się wtedy opłacało rzeczywiście. No ale yy, no, P G E nie może tak zrobić, bo w piękny słoneczny dzień musiałby wygaszać elektrownię. Nie ma magazynu prądu i on by musiał w piękny słoneczny dzień wygaszać elektrownie węglowe, tego, czego się nie da zrobić, bo by było nadmiar prądu. Więc po prostu te panele się same wyłączają i jak nie ma odbioru, nie pracują, więc nie jest to taki zysk, jak wyliczają na papierze, tylko jest, no, jest częściowe oszukaństwo.
Woda pod górę nie popłynie.
Tak, jak jest, tam jest piętnaście tysięcy volt, a tu jest przypuśćmy czterysta volt. No to jest, no nie, to tak jakby było tam piętnaście atmosfer ciśnienie wody, a tu cztery atmosfery. Nie popłynie w drugą stronę, chyba żeby wstawili specjalne transformatory.
A jeszcze też słyszałem, że na przykład policja na podstawie poboru prądu yy, namierza tych, yy, no nie tylko tych, co produkują zioło, bo tam potrzebne są lampy.
Bimbrowników. A, no tak. O.
A tutaj jeszcze co masz niżej?
A tu właśnie przy okazji pokażę o tym. To, to są y, takie słupołazy, bo właśnie kiedyś liczniki były takie, a linia elektryczna była głównie na drewnianych słupach. I elektryk, żeby wejść, przypuśćmy, zmienić, zmienić bezpiecznik czy naprawić coś, nie było podnośników takich hydraulicznych, gdzie można było podnieść y, elektryka i on coś tam naprawiał. Co ty, tego nie było absolutnie. Więc przypinało się takie do nogi, o, przywiązywało tak w ten sposób. Tu na paski, tu się wkładało jeszcze nogę, zapinało i na takich dwóch y, słupołaza wchodził sobie do góry, tu miał pas jeszcze, zapinał się pasem y, i wchodził do góry i naprawiał. Także taki normalny obrazek elektryka, który przyjechał na wieś rowerem na przykład, czy, czy nawet y, pieszo przyszedł, to miał te słupołazy przy pasie tutaj wisiały. Torba monterska, słupołazy i wiesz, i z buta zasuwał gdzieś tam na linii, naprawiał, yy, jak się coś zepsuło.
To elektryk nie, nie mógł być zbyt gruby.
No kiedyś w ogóle nie było grubych ludzi, jak wiesz, bo nie było nadmiaru żywności. Gruby to mógł być, wiesz, pierwszy sekretarz P Z P R, tak jak kiedyś w dawnych czasach król czy książę, który miał więcej jedzenia niż, niż potrafił zjeść.
A naj, takie najprostsze hasło kiedyś w czasach P R L u to było takie: nie obchodź się z prądem nieudolnie, bo cię prąd kopnie. <laughs>